No, jak mówisz po nazwisku, to tak, to Sincerely?
Tak. No, ja zawsze sobie tak, że bezpośrednio to jest to.
E, Macarena, Macarena.
Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long. Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long. Oh, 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 ela, ela, oh, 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 ela, ela, bailamos. Ela, ela, all night long.
Czego oczekujecie na maturze z angielskiego?
Zdania, wystarczy.
Listu prywatnego. Tak.
Pocztówki.
Jedną parafrazę mieć dobrze, to jest mój y, priorytet. Jedną parafrazę mieć dobrze i jedno słowo twórcy.
Dwa, dwa słowa twórstwa. Jest jednak Będę miała jeden dwa procent.
Jedno.
Macarena, Macarena, baila, baila, la, la, Macarena, Macarena.
Czemu oni nie idą?
Teraz tyłeczki, Marek.
O, zapomniałem. Cześć.
Dzisiaj jest dobre nastawienie.
Jakiego?
Marek, nic, powtarzałam sobie wszystko, wszystkie zwroty.
Your faithfully
Wiesz co, nawet powtarzałam wszystkie słówka, które się kończą każdy dział. Tak? Tak sobie tylko przeczytałam na jaja, ale to tylko na jaja sobie przeczytałam.
Jak tam?
Jak tam, jak tam?
Zadowolona?
Jestem wykończona. Nie, nie, nie.
Wykończona?
Ja to wczoraj byłem wykończony.
Tak, jest spoko nawet.
Jak wrażenia po...
Bardzo dobrze.
Ja trochę strzelałam.
Ja
Jak każdy.
Gabriela.
Jak, ale osiemnasta.
Jak, jak się wnerwiłam, nie było u nas w ogóle listeningu słychać.
Podobał ci się list?
Ej, a u nas było tak, że Babka mówiła głośniej, a później gościu całkowicie ściszył.
List średnio.
Coś, ja nie mogę. I czerwony cały czas e, smarkał.
Ej, gdzie wyjdziecie, panienki?
Jak wam się dziewczyny podobał język angielski?
Bardzo proste.
Co? Bardzo proste.
Poszło mi dobrze na tej maturze. Czy będzie matura, na której pójdzie mi źle?
Mi też.
Jeszcze na razie jestem na półmetku zmagań maturalnych. Rozszerzony teraz piszę. Od dzisiaj po południu piszę wszystko rozszerzone.
Jak? Z angielskiego.
A z angielskiego bardzo dobrze jestem zadowolona. Cześć.
Lepiej niż z matematyki?
Tak.
To dobrze.
Dużo.
Super, mam nadzieję, że no myślę, że będzie. Nie, zdam.
Rozszerzonego
Podniecająca, seksowna i doprowadziła.
Ja też chcę.
Tak, jestem załamana, rozdarły mi się dwie pary rajstop rano i prawie się spóźniłam z tego powodu.
A.
Trzecia również mi się rozdarła.
Ale idziemy na piwo.
Ale jak ogólnie, a jak ogólnie matura? Co było najtrudniejsze?
Jestem załamana swoimi umiejętnościami z języka angielskiego.
<laughs> A co, a, a, cen, a co było najtrudniejsze?
Najtrudniejsze dla mojej osoby było słuchanie. Nie wiem nic z tego po prostu. Wszystko strzelałam. Nie wiem, jak to będzie.
A jak wydawał ci list? Trudny, łatwy?
List? Napisałam swoje mądrości, przelałam z głowy. Myślę, że list poszedł mi jeszcze najlepiej. Najgorzej było z moim strzelaniem.
To dobrze.
Myślę, że wyszczelam coś.
No to mm, pewnie będziesz miała dość dobrą liczbę procent.
Też tak mi się wydaje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę.
Pozdrów mamę.
Kolejny raz po zmaganiach maturalnych z języka angielskiego chciałabym kogoś pozdrowić. Dziś pozdrawiam wszystkich Afryka... ludzi mieszkających w Afryce.
Ale
Co Justynka? Justyna, Justyna, wiesz co?
Marek.
Wiesz co?
Najtrudniejsze z maturze z angielskiego dzisiaj.
Nic nie było najtrudniejszego.
A dobrze ci poszło?
W miarę.
Liczysz na ile procent?
Na trzydzieści.
Na trzydzieści.
Nie no, żartuję. Dobrze, było okej, w miarę.
A co było najłatwiejsze według ciebie?
Eee, listening.
Listening?
No, proste było nawet.
Dziękuję bardzo.
A proszę bardzo.
Klaudia!
Dobra, ja lecę.
Chciałem zadać ci kilka pytań.
Całe życie w świetle reflektorów.
Jak matura z języka angielskiego?
Bardzo dobrze, powiem tak, że po prostu jestem zadowolona i mam nadzieję, że wszystko będzie...
Daj mi inspirację.
Co było najłatwiejsze według ciebie?
Najłatwiejsze były te teksty do czytania.
A co było najtrudniejsze?
Listeningi były trudne, moim zdaniem.
A list jak ci poszedł?
List poszedł mi bardzo dobrze, mogłam odzwierciedlić swoje wnętrze, opisując właśnie tam ten y, klub.
Pozdrów mnie. Pozdrów mnie.
Co?
Pozdrów mnie.
Pozdrawiam Sebastiana Marcinca.
Jak, jak y, matura z języka angielskiego?
Marku, fantastycznie.
Damian, lowciam cię, Damian, lowciam cię, Damian, lowciam cię. Sojka, odjeżdżaj, pasztecie!
Nieważne, ale dopiero dwa dni temu dostałam bez, że mam złe spodnie. Poszła, kupiła te same.
A jak obliczyliście jedynkę trygonometryczną?
Co?
Sinus, kwa, sinus kwadrat, sinus kwadrat alfa równa się jeden.
kwadrat alfa
Tak też.
I delta to się równa, delta to się równa b kwadrat minus cztery razy a razy c.
Ale lans, nie wytrzymam. Koza! Daj na nogę! Nara, nara!
Pozdrów Patiego!
Tak, Pati, pozdrawiam cię!
Macie pomylić epoki?
Dzisiaj nie. Dzisiaj jestem pozytywnie.
Dzisiaj pomylił, e, pomylił list formalny z nieformalnym.
Beata, jak ci poszło?
Beata, prawie się przejechałam na masę przed chwilą.
Yy, co było
Co było najtrudniejsze? Nie, myślę, że wszystko było proste.
Nie, było proste, właśnie trochę mnie to zdziwiło.
Agnieszka, jak to wyszło, że miałaś kreślić? Pani, no tyle napisałam, że po prostu pisałam sobie w brudnopisie, no i myślę super. Zaczęłam przepisywać.